Mateusz na pewno pani nie mówił, że chce nas zostawić?
Nie, no, był ostatnio zdołowany, ale żeby uciekać z domu?
Proszę pani, uciec z domu to może zbuntowany nastolatek, a on nas porzucił.
Na pewno wróci. Wiadomo, jaki jest Mati.
Jak go pani może usprawiedliwiać?
Nie usprawiedliwiam. Ale Mati czasem szybciej coś zrobi, niż pomyśli. Nie martw się, no. Porozmawiam z nim. A co tam słychać mojej wnusi? Przesypia noce?
Czy to wszystko, co ma mi pani do powiedzenia?
A co mam jeszcze mówić?
Nie wiem, wkurzyć się na niego? Spróbować do niego zadzwonić i go opieprzyć. Zostałam sama z małym dzieckiem, a panią to nic nie obchodzi. Jak go pani wychowała?
Najlepiej jak potrafiłam.
Na egoistę, który widzi tylko swoje potrzeby. Przynajmniej teraz widzę, po kim to ma, że się nikim i niczym innym nie przejmuje.
Do mnie teraz pijesz? Myślisz, że nie namawiałam go na ślub? Tłumaczyłam mu, że pierwsze miesiące z dzieckiem są trudne i że musi zacisnąć zęby, żeby wytrzymać.
Wytrzymać? Najwyraźniej na nas pora.
Kaja, nie wygłupiaj się, no dopiero przyszłaś.
Widzę, że niepotrzebnie. Na co ja liczyłam? Dla mamy Mateusza wszystko jest ważniejsze niż Basia. Fryzjer, zrobienie sobie pazurków, ploteczki z koleżanką. To prawda, co mówią, że jabłko niedaleko pada od jabłoni.
Mateusz się nie popisał. No ale co zrobić, że sytuacja go przerosła? Pewnie pobawi się, wyszaleje, wróci za kilka dni i będzie po krzyku. Ja zaraz do niego zadzwonię i nagadam mu, żeby to się nie powtórzyło. Ja nie chcę więcej słuchać pretensji Kai.
Kaja nadal nie dodzwoniła się do Mateusza. Przyjechała więc z córką do cukierni, w której mężczyzna pracuje.
Po co przyszłaś?
A co, miałam odpuścić? Pogodzić się z tym, że zostawiasz rodzinę?
Jestem w pracy, nie mogę teraz gadać.
Nie zajrzysz nawet do wózka?
Zajrzałem. Zadowolona?
Dlaczego ty jesteś taki bezduszny?
Potrzebuję czasu.
Na co? Mati, ja nie chcę być samotną matką. Przecież możemy znaleźć jakieś wyjście, nie wiem, pogadać o naszych potrzebach. Gdzie ty w ogóle spałeś?
Nieważne.
U jakiejś dziewczyny?
Nie zdradzam cię, jeżeli o to ci chodzi.
A nie spytasz, jak nam minęła noc? Nawet nie miał mi kto wody podać, jak przez godzinę lulałam Basię.
Idź już stąd lepiej.
Naprawdę wolisz kumpli i imprezę od rodziny?
Nie rób afery. Idź już stąd, zanim zaraz cię wyprowadzę.